Jestem w portalu i krzyczę. To jesteś już na samym borderu mapy. Jestem bardzo zadowolona no, z czerwoną piłką. To chyba no jesteś no już bogaty. Co tam, Hubertuś? Jaki znowu Hubertuś? Daj już ogarnij się! Mylisz ludzi. Jestem bardzo zadowolony. No nie no. Naprawdę? Musisz? Tak do mnie mówić? Gdzie uciekasz? W wózku. No i w końcu jesteś zapowiedzialny. Powiedziałeś U W, kiedy czytałeś, że niby ja powiedziałem U W. Ciekawe kiedy. Dziwna muzyka. Dziwnie mówisz i trochę krzyczysz. Nie no, wszystko jest normalne. Co ty gadasz? Co tam? Korownik? Nie mu to nie korownik. Czy je... Hej, Bolones, jesteś głupi? To chyba jesteś na końcu, chyba, swojej mapy.